Nazywam się Marta Jermaczek-Sitak i urodziłam się w rodzinie przyrodników, w rodzinie biologów, więc właściwie od dziecka chodzę po łąkach i po lasach. Rodzice pokazywali mi pierwsze rośliny, kwiaty, ptaki, owady i ta przyroda od zawsze jest właściwie obecna w moim życiu. I takie też wybrałam studia. Skończyłam biologię na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu i później tam też kontynuowałam studia doktorskie. Doktorat robiłam na temat zmian w krajobrazie rolniczym, w krajobrazie łąk i pastwisk w dolinach rzecznych na ziemi lubuskiej. I właśnie w tej pracy mojej doktorskiej obserwowałam trendy zmian w krajobrazie rolniczym, w krajobrazie tym antropogenicznym, kulturowym na polskich wsiach. Później zajmowałam się też trochę łąkami w miastach, to znaczy brałam udział w projekcie odtwarzania łąk w Warszawie, na Uniwersytecie Warszawskim, we współpracy z miastem stołecznym Warszawa. I tam też staraliśmy się jakby zaszczepić te łąki w krajobraz miejski. Teraz robi się to trochę bardziej popularne, coraz więcej miast i wsi, i gmin te łąki u siebie odtwarza i tych łąk w krajobrazie miejskim jest znowu coraz więcej. Od kilku, kilkunastu lat obserwujemy zmiany w krajobrazie kulturowym, w krajobrazie wsi. Tam na wsiach, gdzie jeszcze niedawno rósł warzywniak, obok po podwórku chodziły kury, gęsi, kaczki, świnie, na pastwisku pasła się krowa, za stodołą rosły pokrzywy, łopiany, bylice, chrzan, tak wiele różnych innych roślin. Tam w tym momencie mamy wyrównane trawniczki, iglaste krzewy, czasami stoi jakiś basen, część jest wybetonowana, wysypana kamyczkami i coraz większe przestrzenie terenów zajętych, zagospodarowanych przez człowieka zamieniają się właściwie w biologiczną pustynię. Tymczasem na całym świecie, w tym również w Europie, w tym również w Polsce, zanika bioróżnorodność. Kolejne gatunki znajdują się na granicy wymarcia, z pospolitych stają się ginące i ma to również związek właśnie z tym zagospodarowaniem przestrzeni. To, że jest na wsiach coraz mniej jaskółek, a przez to coraz więcej much i komarów, to, że rośliny, chwasty polne, kiedyś pospolite na każdej miedzy, w każdej wsi, obecnie coraz częściej znajdują się na czerwonych listach, to właśnie zależy od tego, jakie jest nasze podejście do krajobrazu kulturowego, w jaki sposób my sami go kształtujemy.
W naszym ogrodzie, na naszej działce, na naszej przestrzeni, to my decydujemy, czy to miejsce będzie biologiczną pustynią, czy też będzie to takie miejsce, które będzie odpowiadało na nasze potrzeby odpoczynku, rekreacji. Czasami chcemy sobie uprawiać jakieś warzywa, jakieś zioła, kwiaty, tak? Ale też będzie odpowiadało na potrzeby przyrody. Ja czasami mówię tak trochę przewrotnie, twój ogród nie jest tylko twój. To znaczy my kupujemy jakąś ziemię i umawiamy się z innymi ludźmi, że tutaj jest nasza ziemia, ale nie podpisujemy umowy z przyrodą, że od tej pory tutaj jej nie będzie. To miejsce nadal należy do przyrody, tak samo jak do nas. I to jest ważne, żebyśmy spróbowali pogodzić nasze potrzeby z potrzebami przyrody tego miejsca. Czym są chwasty? Ostatnio coraz częściej można odnieść takie wrażenie, że dla ludzi chwastem jest każda roślina, której nie posadzili, nie kupili za swoje pieniądze i nie umieścili w tym właśnie ściśle określonym miejscu. Że każda roślina, która pojawia się spontanicznie, jest chwastem. Tymczasem definicja chwastów w botanice jest dosyć konkretna. Mamy chwasty segetalne i chwasty ruderalne. I chwasty segetalne to są te rośliny, które pojawiają się w uprawach wbrew woli człowieka. W uprawach, czyli tam, gdzie coś uprawiamy, tam, gdzie chcemy zebrać jakiś konkretny plon, na przykład warzyw, i wbrew naszej woli pojawiają się te chwasty, które w jakiś sposób nam ten plon ograniczają. To są chwasty segetalne, natomiast chwasty ruderalne to są te rośliny, które pojawiają się w otoczeniu człowieka mimo woli. Mimo woli, czyli po prostu same wyrastają, ale w żaden sposób człowiekowi nie przeszkadzają. To są te wszystkie rośliny, które gdzieś tam sobie rosły na tak zwanych, jak to w starych botanicznych książkach piszą, na przychaciach i na przypłociach. Czyli w takich miejscach żyznych, ale nie do końca przez człowieka w 100% zagospodarowanych. Czyli tak naprawdę to, czy coś jest chwastem, czy nie jest tym chwastem, to zależy właściwie od kontekstu i od naszego nastawienia do tej rośliny. Bo jeżeli pokrzywa wyrośnie na naszej grządce z warzywami czy kwiatami, no to będzie ona chwastem, ale kawałeczek dalej, jeżeli będzie rosła w takim miejscu, gdzie my decydujemy, że pokrzywy mogą tutaj rosnąć, albo jeżeli będzie rosła w lesie, to ona już wtedy chwastem nie będzie. Będzie po prostu rośliną, dziką rośliną, która w danym miejscu wyrosła. Dzika przyroda, i to niekoniecznie ta dzika przyroda, którą spotykamy w lesie czy na łące, ale również dzika przyroda w naszym własnym ogrodzie może być dla nas źródłem zdrowia, źródłem pożywienia. W naszym ogrodzie im więcej mamy dzikich gatunków rosnących sobie spontanicznie na łące, czy pod płotem, czy nawet na nie super zadbanej grządce warzywnej, ta dzika przyroda może być dla nas apteką i sklepem spożywczym.
Często wydajemy całkiem duże pieniądze na piękne róże, żeby posadzić je sobie koło domu. Tymczasem dzika róża ma również przepiękne kwiaty, wspaniale pachnące. Dużo łatwiej się uprawia, nie musimy o nią tak bardzo dbać, a jej owoce są bezcennym źródłem m.in. witaminy C. Trzy takie niewielkie owocki dzikiej róży zjedzone każdego dnia dostarczają nam dawkę witaminy C właśnie na każdy dzień, więc każdego dnia zamiast łykać tabletki, łykać suplementy, wystarczy, że wyjdziemy sobie przed dom i zjemy trzy owocki dzikiej róży i no, dawkę witaminy C można powiedzieć, że mamy zaliczoną. Oprócz tego do dzikiej róży przylecą ptaki, które też tymi owocami będą się odżywiały. Na dzikiej róży, na jej kwiatach latem będą siedziały różne owady zapylające i taki krzew dzikiej róży przed domem to jest miejsce życia, miejsce bioróżnorodności, a jednocześnie dla nas apteka i sklep spożywczy, z którego możemy korzystać. Jedną z takich zapomnianych, dziko rosnących roślin, można powiedzieć chwastów, które występują powszechnie w naszych ogrodach i często są tępione, wyrywane, jest bluszczyk kurdybanek. Bluszczyk kurdybanek to jest wspaniała, aromatyczna roślina, która kiedyś nawet w starych książkach z przepisami można odnaleźć takie informacje, była używana jako zioło przyprawowe, zamiast na przykład natki pietruszki. Może być dodawany do sosów, do zup, do warzyw duszonych, do mięs, do różnych takich warzyw. Może być stosowana w kuchni. Ale bluszczyk kurdybanek jest też cenną rośliną leczniczą. Udokumentowane naukowo jest jego działanie korzystne na przykład na układ pokarmowy, czyli może nas wspierać w trawieniu, zwłaszcza jeżeli dodamy go właśnie jako przyprawę do potraw. Ale jest też na przykład taka legenda, taka opowieść, że kiedy Jan III Sobieski jechał pod Wiedeń z oddziałami, z żołnierzami, to właśnie razem z wojskiem jechały wozy wypełnione po brzegi bluszczykiem kurdybankiem, który miał być takim ziołem właśnie wspierającym w żołnierzach odporność na różne choroby, które się, wiadomo, na wojnie przytrafiają, ale również miał zwiększać ich odwagę i śmiałość w walce, w boju. Pokrzywa na każdym liściu ma włoski parzące i żeby ją jeść na surowo, to trzeba te włoski połamać. Dlatego ja tą pokrzywę tak zwijam właśnie w ten sposób. Robię z niej taki naleśniczek, potem taki robię krokiecik i tak właśnie zwijam w palcach, ugniatam i uczę też dzieci właśnie w ten sposób jeść pokrzywę na surowo. Mówię im, że to są tabletki z żelaza, tabletki z witaminy C i bardzo wielu innych wspierających nasz substancji. Taka pokrzywa ma również działanie antywirusowe, ma działanie antyhistaminowe, czyli też można wspierać w alergiach. I na każdym spacerze, jeżeli mamy dostęp do świeżej, czystej, niesikanej pokrzywy, to możemy sobie takie właśnie tabletki na odporność robić.
Bardzo ważną dziką rośliną, kiedyś powszechnie używaną w kuchni, jest pokrzywa, również zapomniana. Myślę, że zapomniana z kilku powodów, między innymi dlatego, że w czasie wojny jedzenie pokrzywy, codzienne jedzenie pokrzywy, czasami tylko pokrzywy, potem się ludziom źle kojarzyło. Kojarzyło się właśnie z okupacją, z biedą, z głodem, z tymi trudnymi czasami i może dlatego trochę od tej pokrzywy odeszliśmy. Tymczasem trudno o bardziej wartościowe warzywo. No i jeśli o mnie chodzi, to w maju, w czerwcu pokrzywa gości na moim stole prawie codziennie. Przyrządzana może być jak szpinak. Można z niej zrobić i kotlety, i koktajle, i robić ją i z makaronem, z ryżem, z ziemniakami, w postaci pierogów, w postaci zupy, czy nawet wekować na zimę. Robiłam w tym roku pokrzywę w pomidorach. Jest mnóstwo możliwości zastosowania pokrzywy w kuchni, trzeba ją oczywiście jakoś przyprawić. Jest to niesamowicie smaczna i zdrowa roślina, zawiera bardzo dużo żelaza, witaminy C, ale na tym jej właściwości się nie kończą, dlatego że ona oprócz tego jest rośliną leczniczą. Picie pokrzywy jest zalecane na przykład w stanach anemii, właśnie między innymi ze względu na to żelazo i witaminę C, ale udowodniono w badaniach wpływ pokrzywy na wirusy, co nam się właśnie może przydać obecnie. Sok ze świeżej pokrzywy, świeży, surowy sok z pokrzywy ma działanie antywirusowe. Pokrzywa ma również działanie antyhistaminowe, czyli picie naparu z pokrzywy może nas wspierać w alergiach. I warto się tą pokrzywą zainteresować i warto zrobić jej trochę miejsca w naszym ogrodzie. Pokrzywa może nam się przydać w ogrodzie również z innego powodu, nie tylko dla nas, ponieważ pokrzywa jest miejscem życia bardzo wielu różnych organizmów. Jeżeli lubimy motyle, jeżeli chcemy w naszym ogrodzie podziwiać motyle, to zostawmy trochę pokrzywy, ponieważ właśnie na pokrzywie żyją, odżywiają się nią gąsienice, rusałki pawika, rusałki pokrzywnika i różnych innych pięknych owadów, które po przeobrażeniu będą latały po naszej działce jako kolorowe motyle, a wcześniej właśnie w formie gąsienic potrzebują pokrzywy. W moim ogrodzie bardzo wiele roślin ma różne dziurki, plamki, przebarwienia i często widzę w internecie, jak ludzie w takich sytuacjach pytają, na co ta roślina choruje, co tą roślinę atakuje, jak mogę tej roślinie pomóc, przecież coś tu jest z nią nie tak, ona ma dziurki. Tymczasem w przyrodzie, jeżeli widzimy jakąś roślinę, która ma liście całe, niepojedzone, niepodziurkowane, bez żadnych plam, bez żadnych przebarwień, to znaczy, że z tą rośliną jest coś nie tak. W dzikim, żywym, W takim pracującym ekosystemie zawsze są jacyś roślinożercy, którzy trochę roślinę nadgryzają. No i musimy się jakoś z nimi podzielić. Oczywiście, jeżeli jest ich tyle, że zjedzą nam wszystkie rośliny, to znaczy, że w naszym ogrodowym ekosystemie jest jakaś nierównowaga, brakuje drapieżników. Możemy się zastanowić, jak na przykład zrobić dla nich schronienia. Ale jeżeli na naszych roślinach, czy to na roślinach uprawnych, czy to na dzikich roślinach, które w naszym ogrodzie rosną, są jakieś dziurki, przebarwienia, plamki, to znaczy, że nasz ekosystem dobrze działa. Doskonałym przykładem na to, jak tępiąc chwasty, pozbywając się chwastów z ogrodu, rezygnujemy z prawdziwych skarbów, jest żółtlica, żółtlica drobnokwiatowa. To jest taki chwast, roślina pochodząca z kontynentu amerykańskiego. Przywędrowała do nas z różnymi uprawami, warzywami, roślinami uprawnymi, które również stamtąd pochodzą, na przykład ziemniaki, tak, kukurydza, to są wszystko rośliny pochodzące z Ameryki, no i razem z nimi przywlekliśmy również związane z nimi chwasty. I ta roślina, żółtlica, którą tępimy, wyrzucamy, plewimy, staramy się jej z ogrodu pozbyć, w Ameryce Południowej jest uznanym, sprzedawanym na targach warzywem. Nazywa się po tamtejszemu guaska. Guaska jest składnikiem kolumbijskiej tradycyjnej zupy ajiaco i różnych innych właśnie południowoamerykańskich dań. I co ciekawe, można ją również w formie suszonej kupić w internecie za naprawdę duże pieniądze. To wychodzi kilkanaście lub czasami kilkadziesiąt złotych za niewielką paczuszkę suszonej żółtlicy, którą każdy z nas ma w ogrodzie i może w każdym momencie wykorzystać. Żółtlica jest świetnym warzywem, przede wszystkim w formie gotowanej. Surowa nie jest super smaczna, ale możemy ją właśnie latem, kiedy pokrzywa jest już taka może trochę zdrewniała, z kolei możemy jeść właśnie żółtlicę, możemy z niej zrobić czy to tradycyjną kolumbijską zupę, na którą przepis znajdziemy w internecie, czy po prostu przyrządzić ją jak szpinak, albo wykazać się inwencją, kreatywnością i samemu danie z żółtlicą wymyślić. Kiedy wybieramy krzewy do naszego ogrodu, zwykle kierujemy się modą, patrzymy, co rośnie u sąsiadów, a tam najczęściej rosną krzewy iglaste, którym jest też coraz trudniej w naszym klimacie i coraz więcej wymagają opieki, coraz więcej podlewania, czy czasami nawet różnych oprysków. Tymczasem mamy w Polsce mnóstwo wspaniałych gatunków krzewów, które również możemy posadzić na naszej działce, a czasami wystarczy poczekać, aż same wyrosną. Tymczasem mamy w Polsce mnóstwo rodzimych, wspaniałych krzewów, które nie tylko nie będą wymagały właściwie żadnej opieki z naszej strony, oprócz posadzenia, a nawet czasami i posadzenia nie wymagają, ponieważ często są to krzewy, które spontanicznie są rozsiewane przez ptaki w ogrodach, i w innych miejscach i wyrastają same w danym miejscu. Jeżeli taka roślina, krzew czy drzewo samo nam na działce wyrośnie, to wiadomo, że ono już będzie żyło w symbiozie z grzybami, z organizmami różnymi, które żyją w glebie w danym miejscu i będzie silniejsze i zdrowsze. I do takich krzewów naszych rodzimych, które pięknie wyglądają o każdej porze roku i przy okazji mogą nas wspierać i w zdrowiu, i w kuchni, jest właśnie głóg. Głóg ma jadalne owoce, które no, są smaczne, możemy go suszyć, możemy z niego robić herbatkę, możemy z niego robić ciasto nawet, czy jakieś przetwory, konfitury, różne są pomysły na głód, ale jest to też przede wszystkim wspaniały lek dla osób z chorobami krążenia, serca, układu nerwowego. Głóg, no, można, oczywiście nie jest to jedyne lekarstwo i jedzenie czy picie herbatki z głogu nie zastępuje wizyty u lekarza, natomiast no, może nas w takich schorzeniach jak najbardziej wspierać. Nie tylko owoce, ale właściwie wszystkie części głogu mają takie działanie. Możemy sobie również pozbierać kwiaty głogu i parzyć je jako herbatkę, również po prostu dla przyjemności. Wiedza o dzikich roślinach jadalnych i leczniczych kiedyś była wiedzą powszechną, to znaczy kiedyś nawet dzieci na wsiach wiedziały, jaką roślinę można przyłożyć na skaleczenie, które rośliny można jeść, a które lepiej omijać. Kiedy mama wysyłała dziecko po jakieś zioła, to zwykle dzieci wiedziały, bo po prostu uczyły się od swoich krewnych, od swoich bliskich, od sąsiadów, jak te rośliny wyglądają. Dzisiaj oddaliliśmy się i oddalamy się coraz bardziej od przyrody i ta wiedza na temat dzikich, jadalnych roślin staje się powoli wiedzą elitarną, dostępną nielicznym, dostępną botanikom, którzy zdobywają tą wiedzę gdzieś na uczelniach, czy nielicznych ludziach, którzy mają jeszcze dostęp do starych mistrzów gdzieś tam na wsiach, którzy ich tego uczą. Tymczasem warto tą wiedzę poszerzać, warto ją pogłębiać, warto się uczyć, czy to z książek, czy to szukać takiej wiedzy w internecie. Ona jest, byle te źródła były rzetelne. Można też szukać warsztatów, szkoleń, które i w formie takiej osobistej, stacjonarnej, i w formie online są też coraz częściej dostępne. I warto też uczyć tego dzieci. Moje doświadczenie z edukacją przyrodniczą jest takie, że dzieci błyskawicznie chłoną tę wiedzę. Bardzo łatwo uczą się jadalnych roślin, uczą się ich zastosowania, wiedzą, które rośliny można jeść, a których nie. Bardzo szybko się też uczą, które rośliny są trujące. Nie trzeba się tak obawiać, że dzieci zjedzą coś trującego, bo dzieci błyskawicznie zapamiętują, jak te rośliny wyglądają i uczą się je omijać i co również obserwuję, uczą tego również inne dzieci, więc ta wiedza jest też przekazywana między rówieśnikami. Szczególnie to obserwuję wśród dzieci, które są w edukacji domowej czy w edukacji alternatywnej, gdzie Częściej takie dzieci w leśnych przedszkolach, w leśnych szkołach częściej bywają w lesie, częściej bywają w terenie, mają kontakt z tymi roślinami, z przyrodą i ta wiedza gdzieś tam się właśnie w tych kręgach odradza. I tych dzikich roślin jadalnych i leczniczych nie musimy wcale szukać w jakimś pierwotnym lesie, bo takich miejsc jest coraz mniej i często jest tam do nich coraz dalej. Czy na bagnach, moczarach, czy w jakichś miejscach właśnie takich odległych. Ale bardzo wiele z nich możemy mieć we własnym ogrodzie, jeżeli tylko pozwolimy się temu ogrodowi trochę zapuścić. Nie będziemy dbać o każdy metr kwadratowy i strzyc go raz na tydzień i pryskać i nawozić i kontrolować wszystko, co tam żyje i rośnie, ale pozwolimy trochę tej przyrodzie decydować w naszym ogrodzie, trochę jej oddamy pola, trochę pozwolimy spontanicznie rosnąć tu różnym roślinom i żyć różnym zwierzętom i wtedy na pewno również my będziemy mieli z tego korzyści.